Hokka-hey się widziało, Janusz Pijanka, Kamienny Wigwam. Oczywiście we Francji, chociaż obiecałem, nie nosiłem Nikusi zdjęcia. To jest cały czas Nikusia, ta sama dziewczynka. No i zobaczcie to piękne zdjęcie. Słuchajcie, to najpiękniejsze moje zdjęcie Nikulki. No co, jestem w Kamiennym Wigwamie. Powstało trochę nowych wierszy, powiem wam ile. Zacząłem je pisać w Sieradzu, jadąc do Łodzi 19 marca, czyli przez miesiąc powstało ich, tutaj nie liczyłem, 44, 45, 46, 47, 47 wierszy do wczoraj, do 20, czyli równy miesiąc. Powstało 47 wierszy. A ja co, no słuchajcie, no jedzonko muszę sobie zrobić jakieś. Co tutaj mam? O, tu nawet mam niezjedzone paryskie szaszłyki do wyrzucenia już. Nie zdążyłem ich zjeść. Faktycznie to, co jadłem pod kościołem. Zobaczcie, o, zwiędły. Co tu jeszcze mam? O, kiełbaski do wyrzucenia, bo już się oślimaczały. Ale mam za to, proszę ja was, pierożki ruskie, znaczy ukraińskie powinny się teraz nazywać. I będę jadł co innego. Mam, proszę państwa, boczuś z Polomarketu. Taki duży. Zaraz będziemy go jeść, bo przed chwilą cappuccino kupiłem, wczoraj kupione w Dino. Gdzie to było kupione? Chyba w Galewicach kupiłem je. Czy w Klonowie? W Galewicach chyba. Ten nożyk weźmiemy, będzie lepszy. No i będziemy jeść dzisiaj boczuś. Nie do niuchania, tylko do jedzenia. Z francuskimi bagietkami. Nawet z sałatą mam, zobaczcie. Także 12 dni w drodze. Po prawie 3 miesiącach przerwy byłem pierwszy raz w Paryżu.
Palemki 90% sprzedałem. I co wam tu powiedzieć? Jestem w tym kamiennym wigwamie i wczoraj pomyślałem, że nie podoba mi się kamienny wigwam. Wolałbym mieszkać na wsi. Wczoraj się pogubiłem, jadąc na skróty od Bogdana w Galewicach, gdzieś inaczej wyjechałem. Widziałem domy porozwalane, takie co można było zdemontować. Ale jak ceny się dowiedziałem, to ludzie nie wiedzą, ile już brać. Staram się jak najmniej pić i jeść. Najlepiej się powinno najpierw napić. Rano się napiłem cappuccinko. Niecałe 3 zł, ale za to 150 gram. Wczoraj mi nie za bardzo smakowało. Wieczorem napiłem się, a dzisiaj mi smakuje. Także wczoraj cały dzień, jak to się mówi, na darmosze byłem, bo odwiedzałem znajomych, rodzinę. Gdzieś tam ugościli, to dobrze. Poczęstowali. Także nawet nic nie jadłem. Ale miałem ochotę na boczuś. Francuskie kanapki. Czymś tam takim czarnym posmarowana. Nawet nie wiem, co to jest jakaś. To nie jest ikra. Chyba wegetariańska. No i Nikulka. A nie, to nie Nikulka. Tu zdjęcie jest Nikulki mojej. Popatrzcie się na to zdjęcie. Jak ona na mnie tutaj patrzyła, jak ona tu na mnie spojrzała.
Jestem wymęczony, bo wczoraj jechałem od godziny 6 z Wrocławia do godziny 20 chyba 1:30 czy 2. Byłem u Gagaciaka, ale zostawiłem mu tylko numer telefonu w samochodzie, nic więcej. Dzisiaj to powinienem leżeć, odpoczywać cały dzień. A mam kupę spraw, ile tych wezwań na pocztę dostałem. Ten boczek jakiś jest taki, rozwala się, nie wiem czemu. Pewnie to wszystko jest nienaturalne pewnie, czy szprycowane. A taki długi był, na pół go przekroiłem. Na razie wystarczy. Sałatkę wyjemy. Wiecie, że pierwszy raz w tym roku jajek nie jadłem. 3 dostałem na francuskim socjalu, przywiozłem. Są z przedwczoraj. Zjadliwe, dobre. O to się roztrzaskało. Nieświęcone. Pierwsze jajko jem. W tym roku pierwszy raz święconki nie robiłem. W ogóle nie mam żadnej ochoty na święconki, na jakieś tradycje.
Oczekujcie filmu z proboszczem. Będę miał fajny filmik. Zabronił mi filmować. Znaczy chciał zabronić, żeby nie dokończył zdania, bo oddaliłem się, żeby włączyć ten aparat. Ćmoki różne. Myślą, że mnie reformują. Mnie 63 lata prawie. Rozłam w kościele. Przez dwa filmiki oczekujcie, fajne filmiki mam nagrane. Za parę dni je opublikuję dopiero. To ja wiem kiedy. W odpowiednim momencie. Panie kamerman, poproszę pieprz, bo pan tutaj stoi. O. A ja tutaj w tym wiadereczku mam pieprz. Na pana tym. Na pana podejście. To wszystko przygotowałem sobie do filmiku. Majonez. Lubię majonez. Lepiej jak ketchup. Ketchupu nie lubię. No to za tą Wielkanoc. Pierwsze jajko jem. Pozdrawiam. Nie chce mi się nawet tego kanału już prowadzić. Tamten kanał to był kanał. Prawie 2000 subskrybentów, a tutaj nie dbam już o to. Chyba wyjdę z mediów społecznościowych. To nie ma sensu. Nikula to nie ma sensu, wiesz o tym?
Wszystko zaczyna widzieć, że nie ma sensu dzisiaj. Nie nadaje się dzisiaj. Ani żyć mi się nie chce, ani nic. A to Nikusia rysowała, zobaczcie, płaczącą Ukrainę. I to chyba wyspa węży. Jej rączki to rysowały. Sławek nawet dwie fotokopie zrobił. Jedno taką. Dzięki ci, Sławek. Za darmo mam zrobione. A to powiększone. Hokka-hey.